Hubert, jest trochę zimno, ja nie wiem, czy my tu kogoś znajdziemy. Święto Zakochanych to doskonały moment, żeby zrobić tą akcję. Słuchajcie, widzę pierwszego kandydata, zobaczymy, czy odpowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam do pana pytanie. Czy ma pan swoją walentynkę? Ale su- sądzę, że, że ma pan.
Mam jedną, jedyną, najbardziej ukochaną.
Ale super. No to w takim razie nie będzie to dla pana trudne zadanie. Chciałabym, żeby pan wymienił trzy cechy e, tej walentynki. Tylko dobre oczywiście.
E, tylko dobre, mogę wymieniać zawsze. Piękna, mądra, troskliwa.
Ja uważam, że się należy. Ale mamy ładnie w tym Zamościu. Łapię cię, łapię cię od razu w drzwiach.
Cześć. Co tam?
Pierwsze pytanie. Czy masz swoją walentynkę?
No mam.
To teraz drugie pytanie, bardzo ważne i możesz zgarnąć nagrodę.
No.
Trzy cechy twojej walentynki, ale tylko dobre.
Jest miła, ładna i dobrze gotuje.
To fakt, potwierdzamy. Myślę, że należy mu się prezent. A teraz idziemy do miejsca przepełnionego męską energią. Zobaczymy, czy mają tutaj panowie swoje walentynki. Cześć.
Cześć.
Mam do ciebie ważne pytanie. Czy masz swoją walentynkę?
Oczywiście, że mam.
To teraz najważniejsze pytanie, bardzo trudne. Musisz wymienić jej trzy cechy, ale tylko dobre, pamiętaj.
Dobrze, to tak. Pierwsze to szczerość, skromność i na pewno wytrwałość.
No uroczy, prawda? Kochany. Uuu, gołąb. Dobry.
Dzień dobry.
Mam do pana pytanie, czy ma pan swoją walentynkę?
No oczywiście, czterdzieści trzy lata już.
czterdzieści trzy lata, piękny staż. To na pewno nie będzie to trudne, bo chciałabym, żeby pan wymienił trzy cechy swojej walentynki.
Kochana, pracowita. No i co jeszcze? Dziękuję, że mi trzech synów wychowała. To jest najważniejsze.
No wspaniałe, wspaniałe to, co pan powiedział. Ja uważam, że pan zasługuje na prezent.
Cześć. Cześć, witam.
Pytanie pierwsze, czy masz walentynkę?
Tak, mam walentynkę, zgadza się.
To teraz bardzo trudne pytanie. Musisz wymienić trzy cechy, ale takie najlepsze swojej walentynki.
No to faktycznie trudno się trafiło, że tak powiem, ale takie trzy najlepsze to bym powiedział, że jest radosna, przepiękna, no i oczywiście wspaniała, prawda?
No to jak wspaniale, to ja uważam, że kolega zasłużył na nagrodę. Mam nadzieję, że wy też tak uważacie. Dzięki. Dziękuję.